Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, stała się rzecz wręcz niewiarygodna. Nie wiem, jak Adaś to zrobił, ale zobaczcie, cały czas jest trzymany stan imperatorów i to w tych najlepszych kolorach. Nie wiem, jak Adaś to zrobił, no ale dowozi cały czas, jak się tylko skończą. Chwała mu za to. Może Paweł coś o tym wie. Pawle, o co chodzi w ogóle? Jak to się stało?
Modlitwy zostały wysłuchane chyba.
<laughs> Aż to... Ale to...
<laughs> Szturm modlitewny wędkarze przeprowadzili, no i coś tam Adaś tam dowozi tak po troszeczku, po troszeczku.
Czyli cały miesiąc chodziłeś na majowe i na roraty, tak?
Na tacę dałem.
No to fantastycznie, fantastycznie.
Ze sklepowej kasy.
A, rozumiem. No trudno co zrobić.
<laughs>
No, najważniejsze, że są.
Tak, mógłby kolorów troszeczkę więcej, więcej dorobić, ale nie jest to ta, nie jest to takie łatwe, jakby się mogło wydawać. On sobie przygotowuje pewną partię woblerów, sto dwieście sztuk w jednym kolorze e, i to wtedy wrzuca, e, ale są najłowniejsze, ja wam pokażę. Pokazywałeś, jakie są? E, papudrak, kolor nad kolorami. No i teraz się okazuje, że ten okoń jest e, bardzo łowny. Adaś ostatnio bolenie osiemdziesiąt dwa centymetry na niego wyjął. Klenie na niego się czepiają. No o sumkach to już nie wspominam. Wydaje mi się, że przy sumie kolor raczej ma trzeciorzędne znaczenie.
Znaczy mi się w ogóle wydaje, że w przypadku tych woblerów to jakby największe znaczenie ma ich praca, co by nie mówić.
Ale teraz okoń, powiem ci, musi, musi być brany.
Teraz okoń. Ja rozumiem, jest parcie, jest parcie na, yy, na okonia. Okej, okej.
Także coś, coś ten okoń ma w sobie, że ostatnio nam fajnie zapłacił.
Coś po japońsku ostatnio mówiłeś.
Sushi?
Sushi. Znowu cię sushi.
Co po japońsku?
<laughs>
Ciekawe po czym.
Nie mam pojęcia. Ale opowiadaj, co tam dla nas masz.
Eee, a jakaś tematy, tematyka jest dzisiejszego filmu?
Yy, no sushi.
To jak? Eee, a, wiem, mieliśmy pokazać, bo przyszły do nas eee, z Japonii tematy, tak?
No właśnie.
Chodzi o plecioneczki.
Tak.
Najcieńsze plecionki, eee, nie wiem czy na rynku, Toraja w sklepie, jedne z, jedne z najcieńszych.
Na rynku. W sklepie. Pokaż.
Eee, patrz, tu są plecionki do łowienia białorybu i na Trout Area od, od Toraja.
Co to się narobiło, co nie?
zero dwa, zero dwadzieścia pięć, zero trzydzieści, zero czterdzieści. Nie, z, czekaj, zero.
zero zero dwa.
Właśnie, jedno zero mi się uciekło.
Tak.
Bym może rozwinął jedno, żeby, żeby...
No pokaż, pokaż, pokaż jak to. Tylko z drugiej strony, aby było widać etykietę.
Ty, tego nie, tego nie widać. Widać?
Nie, na czarnym tle widać. A weź ją odwróć z drugiej, tak, o, pokaż.
Tak, taki włosek.
No włosek, włosek. Ja to się boję takich włosków do wody wkładać, ale wiem, że niektórzy lubią.
Stumetrowe są odcinki e, tej różowej, a żółta jest sto pięćdziesiąt metrów.
No.
Ale to naprawdę do najlżejszego łowienia.
Okej.
Tutaj możemy przynętami bez zbrojenia praktycznie łowić. Gumka, sam haczyk e, i da się tym rzucać. Fajnie. E, jesz-, jeszcze tu sepciu są grubsze.
Dzień dobry. Mhm.
Chodź pokażemy.
Już pokazujemy, tak, już.
Tu, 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 tu.
I na przykład te ośmiosploty, e,
Jak się, jak się seguar po japońsku wymawia?
nie wiem,
Sushi.
niech będzie Seaguar.
Okej.
E, może wędkarze nam podpowiedzą. One są w dwustumetrowych odcinkach, także czasami też wędkarze pytają o to, czy są plecionki w dłuższych odcinkach niż sto pięćdziesiąt metrów, więc tutaj jest po dwieście.
Bo im się, bo im się podkładu nie chce robić po prostu.
Tak, nie chcę się robić podkładów, więc są dwustumetrowe ośmiosploty e, i są seledynowe ośmiosploty po sto pięćdziesiąt metrów. E, I jeszcze mamy, przyjechały od nich Sebciu żyłki.
O. Dzień dobry, dzień dobry.
Też takie, też takie cieniusieńkie, e, wiesz, zero dwanaście, zero czternaście, e, jeszcze cieniej, e, spinningowe, bezbarwne, od takich okoniowych tematów do, do nieco, do nieco grubszych.
Już podchodzimy do panów. Mhm.
I to tyle, jeśli chodzi o żyłeczki.
Jeśli chodzi o żyłeczki. Tak.
Są też fluorokarbony, to tutaj zerkniemy. Prosto z Japonii, kraju kwi-, a nie mogę wyciągnąć, żeby pokazać. Na pewno jest bezbarwny.
Jak to fluorokarbon ogólnie.
<laughs> Jak to, jak, jak to fluorokarbon.
Nie wiem, jak na to wpadłeś. <laughs>
Chcę w tych krzaczkach wyczytać, czy jest napisane, w jakich są odcinkach, ale nie widzę.
No dobra. Ten, bo...
A, kolega, dobra. To poczekaj, zaraz wracam.
To już ten... A to słuchajcie, to nie ma problemu. Dwa tematy żeśmy poruszyli. Bytność imperatorów znowu, japońskie plecionki, japońskie fluorokarbony. Przypominam, że na stanie mamy cały czas parząchwie dwieście dziesięć i parząchwie dwieście czterdzieści centymetrów w końcu są. I są szczytówki do owych parząchwi. Też możecie sobie uzupełnić ewentualnie, jak Wam się połamały. Przypominam też, że szczytówki do parząchwi możecie sobie zrobić sami takie ogólnie, jakie są Wam potrzebne, bo, bo akurat ta wędka daje taką możliwość.
Proszę, weź sobie. Tak.
A my w następnym odcinku pogadamy sobie o promocjach. Mamy ich bardzo dużo, ale tak się troszeczkę tutaj uspokoi, bo niby sobotni dzień, a ludzi w sklepie dużo. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam i do zobaczenia. O, i zobaczcie, są te kolory banjo takie, które rzadko są, a są mega zajebiste. No i z tematu na temat przeszedłem całkowicie inny. To jest, moi drodzy, kolor, to chyba są najłowniejsze banjo L zero pięćdziesiąt trzy i L zero pięćdziesiąt cztery. Proszę bardzo. Pewniak na okonie. Dobra, już nie skaczę po tematach, już, już, już kończę. Nara! O, jakie ładne tutaj.